Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Beata Kuśmierek. Chciałam Państwa poinformować, że od 1 października wchodzą w życie zmiany w przepisach podatku VAT. Dotyczą one podatników, czynnych podatników podatku VAT, którzy na dzień dzisiejszy rozliczają się w formie deklaracji VAT 7, gdy są miesięczni, lub deklaracji VAT 7K, gdy są podatnikami VAT kwartalnymi. Do 1993 roku nie istniał, nie funkcjonował w Polsce podatek VAT. Pojawił się w 1993 roku. Przedsiębiorcy wysyłali tylko i wyłącznie deklaracje VAT-owskie. W tych deklaracjach VAT-owskich były skomasowane informacje na temat podatku należnego, naliczonego i kwoty zobowiązania lub kwoty do przeniesienia. Na przełomie lat 2016-2018 stopniowo wchodzili przedsiębiorcy w nowy jednolity plik kontrolny wraz z deklaracją. To zmiana. Ministerstwo Finansów opracowało ustandaryzowany układ i format jednolitego pliku kontrolnego. Wszyscy przedsiębiorcy musieli się do tego dostosować i do dnia dzisiejszego wysyłamy deklarację oraz w osobnym pliku jednolity plik kontrolny, czyli rejestry sprzedaży i nabyć. Od 1 października sytuacja się zmienia. Wbrew obiegowej opinii nie jest to tak, że likwidowana jest deklaracja VAT, tylko tak naprawdę powstaje plik, w którym jest część deklaracyjna i część ewidencyjna. Więc nadal raporty będziemy wysyłali, nadal będziemy wysyłali ewidencję sprzedaży i nabyć. Sytuacja się jednak pod względem jakości i zakresu informacji zdecydowanie od 1 października zmienia, a mianowicie w tym pliku będziemy wysyłali część deklaracyjną i część ewidencyjną. Ja chciałabym zająć się tutaj częścią ewidencyjną, bo to ona rodzi jakby najwięcej obowiązków i to w niej będą zawarte te nowe informacje, a mianowicie do części ewidencyjnej, drodzy Państwo, dodano nam trzy części informacyjne, trzy pliki, w których będziemy wysyłali dodatkowe informacje. I pierwsza grupa takich informacji u sprzedawcy, który ma aż trzy takie zestawy informacji. Pierwsze oznaczenia, proszę Państwa, to oznaczenie towarów i usług. Drugie oznaczenie, druga grupa oznaczeń to oznaczenia procedur. I trzecia to oznaczenia dotyczące dowodów sprzedaży. W pierwszej grupie, tak zwanej GTU, grupy towarów i usług, pierwotnej wersji tychże zmian w projekcie było aż 30 grup towarów i usług, obecnie jest to 13. W oznaczeniach procedur mamy również 13 procedur i kilka oznaczeń dla dokumentów sprzedażowych. Przechodząc do nabywcy, on również ma nowe obowiązki ewidencyjne, czyli w podatku naliczonym będzie pokazywał procedury i będzie pokazywał, proszę Państwa, oznaczenia dowodów sprzedaży. Dla przykładu, jedną z wielu tych procedur jest procedura MPP, mechanizm podzielonej płatności. Do tej pory przedsiębiorca tylko oznacza na fakturze sprzedawca, gdy sprzedaje taką, wykonuje usługę, czy sprzedaje taki towar z załącznika numer 15, oznacza to na fakturze. Natomiast w ewidencji sprzedaży nie pokazuje, że ma procedurę mechanizmu podzielonej płatności. W tej nowej sytuacji zarówno nabywca, jak i sprzedawca muszą oznaczyć w ewidencji taką fakturę dotyczącą takiej transakcji znacznikiem MPP. Bardzo dobra sytuacja, którą tutaj mamy, że obydwie strony pokazały to ze znacznikiem MPP jako znacznikiem procedury. Gorsza sytuacja będzie miała miejsce, proszę Państwa, gdy sprzedawca oznaczy MPP, a nabywca nie dostrzeże tego obowiązku i tutaj nie oznaczy takiej faktury nabycia mechanizmem podzielonej płatności. To już jest problem, który może powodować dalsze czynności, a na pewno będzie powodował, bo nie ma tutaj tak zwanego lustrzanego odbicia. Sytuacja może być inaczej i mieć miejsce inaczej wyglądać, a mianowicie to nabywca oznaczył MPP, a sprzedawca nie dostrzegł tego obowiązku. <clears throat> Przepraszam, obojętnie jak będzie wyglądała sytuacja, czy to nabywca, czy odbiorca nie oznaczy, będzie to powodowało konieczność wyjaśniania i konieczność, proszę Państwa, poprawy, bo na pewno któraś ze stron niewłaściwie oznaczyła w ewidencji tąże procedurę. Chciałabym zobrazować Państwu tą zmianę jakościową tych informacji przesyłanych, to bo rzeczywiście ta automatyzacja i cyfryzacja kontroli idzie bardzo daleko, to porównując to do pacjenta, który badany był przez lekarza poprzez mierzenie temperatury i sprawdzenia stanu w jego gardle, to w tej chwili, proszę Państwa, mamy taką sytuację, że przechodzimy do tomografii komputerowej. Czyli tak naprawdę każda operacja przedsiębiorcy będzie diagnozowana poprzez różne procedury, różne znaczniki, no chyba że ewentualnie akurat nasza działalność nie będzie związana z tym, ale bardzo mamy wiele pozycji w załączniku numer 15, dokładnie 150, gdzie mamy różne usługi, różne towary. Poza tym te oznaczenia GTU opierają się również o nomenklaturę scaloną, o PKWiU 2.15, 2.8, więc jest to dosyć duża grupa przedsiębiorców, którzy albo po stronie nabyć, albo po stronie sprzedaży będą musieli oznaczać te transakcje. Chcę Państwu zaproponować zapoznanie się z tymi zmianami poprzez udział w ośmiodcinkowym webinarze. Specjalnie podzielone to jest na pojedyncze małe odcinki, żebyście Państwo mogli to w dowolnym momencie sobie odsłuchać i ciężko jest rzeczywiście, nie uczestnicząc w szkoleniu takim stacjonarnym, na online'owym, na webinarze skupić się tyle czasu. W związku z tym, czego dowiecie się w poszczególnych odcinkach. W odcinku pierwszym, jakie towary będą w ewidencji podatku należnego oznaczane GTU. W odcinku drugim, jakie usługi będą w ewidencji podatku należnego oznaczane GTU.
Jakie znaczenie ma dla przedsiębiorcy raportowanie procedury w ramach nowego JPK, czyli procedury? Jakie procedury, kiedy mają zastosowanie? Jak należy prezentować sprzedaż ewidencjonowaną na kasie fiskalnej i jak oznaczać faktury wystawione do paragonów, specjalna procedura i specjalne znaczniki. Jakie oznaczenia zobowiązany jest stosować nabywca, bo nabywca również, jak widzieliście Państwo, ma swoje oznaczenia i jakie zagrożenia związane są z mechanizmem podzielonej płatności. Tak naprawdę dla obydwu stron. Poza tym, jak należy prezentować korekty w jednolitym pliku kontrolnym z deklaracją, co kosztuje 500 zł, jak uniknąć kar, jak przygotować firmę na nowy JPK z deklaracją. Jeżeli potrzebujecie Państwo takiej wiedzy, skontaktujcie się Państwo z nami. Zapraszam serdecznie na webinar. Myślę, że cyfryzacja kontroli przedsiębiorców będzie szła dalej. To jest tylko kolejny krok. Następnym krokiem, proszę Państwa, wiecie Państwo, że wchodzą kasy online, w niektórych branżach już weszły. Poza tym będziemy mieli centralne repozytorium faktur, więc rzeczywiście te kontrole idą w kierunku cyfryzacji, a nie kontroli bezpośredniej przedsiębiorcy. Dziękuję pięknie Państwu za uwagę. Zapraszam na webinar, jeżeli u Państwa rozbudziłam potrzebę zdobycia informacji w tym temacie. Dziękuję pięknie. Do widzenia, do usłyszenia lub ewentualnie do zobaczenia.